Kuba. To szybko do szpitala. Dobrze. Udało się. Odniosę malutkiego bobaska tutaj. Chodź, nie tutaj, proszę cię. Dzieciaczku, tutaj masz i... Nie płaczcie, proszę. Czy ty umiesz? Nie, nie płacz. No dobrze. Teraz panią. Proszę. A ja będę sobie dalej czekać. Typ! My jesteśmy. Jak ty to zrobiłaś, że nagle tutaj jesteś? Magia. Hello, dad. Może poczytam. Nie espresso macchiato. Hello, dad. Hmm. O, jaka słodka. O, jak słodki. Jaka słodka. Hello, mom. Szkoda, że nie ma hello sister lub hello brother. Jakie słod... Jaki słodziak. No po prostu sama słodycz. No dobrze, no to wracajmy do domu. No dobrze. Nawet ładnie teraz to w tym wygląda. No to świetnie. Strasznie się cieszę. No to chodźmy do, do tego, do pokoju. No dobra. Dobranoc. Hm. Ej, też. No dobrze.
O. O. Hmm. W sumie. Ale przecież um, um, ja powinnam um, iść spać, ale mama mi nie zrobiła kołysanki. Hmm. Mam pomysł. Pobroję tutaj. Będzie wiedziała. Będzie miała za swoje. Hmm, ale co by tu nabroić? Oczywiście, że na dole. Ale zrobimy. Oj. Okej. No dobra. No to skoro już tak psoce, to na psoce też u siebie coś w pokoju. Albo mamy pomysł. Skoro moja mama zasypia w tak głęboki sen, to niech... Niech... No dobra, nie, nie będę taka. Ale pójdę nabroić bardzo dużo w pokoju. Nabroję też w swoim. Ach, mm, mm, mm. Slajmów lepiej nie ruszać. <laughs> Ale bajzel. W pokoju brata też coś nabroimy. Ciuchy porozwalamy. Tutaj też coś nabroimy. Sukienkę. U siostry damy najmniej. Po prostu rzucimy jedną poduszkę na podłogę. Bo ona się zrobiła ostatnio miła. Ale na dole. Ale w sumie nie chcę mi. Będzie mi kazać sam. Będzie mi kazać sama to sprzątać, to lepiej to ja posprzątam. Oj, światełko się włączyło.
Ale mama się zdziwi, kiedy się obudzi. Że w pokoju. W pokoju taki malutki bajzel, ale teraz na dół idziemy. No to świetnie. W ogóle czemu tutaj jest tak jasno? Tutaj mam jakiś... No dobra. Nie ma nic w lodówce? To co ja mam nabroić tutaj na dole? Mam pomysł. Może napiszę coś na tablicy. Matko, ale grube. Może napiszę... Mm, nie, to będzie chyba za mocne. Jak to szybciej to zmażę. Ale mam nienawidzę koloru czarnego. To ale zrobimy jej psikusa. Albo z... wkopiemy w to mojego brata Antka. Dobra. Nie, to był Bartek. On się nazywał Bartek. Bar, B jak Bartek. Mm. Dzięki Boże, że jest tutaj niewłączona kamera. Hmm. Będę udawać, że śpię tutaj.
Pom- Wiem, będę spała tutaj. Następnego dnia. Hmm, no dobra. Ho! Co to jest? Nienawidzę, jak tablica jest czarna! Bartek, czy to ty to zrobiłeś? Mama, b- mama, ja spałem w nocy, a tego rano nie było. Zmazuj to. Jak niby? Nie umiem. No czy ty jesteś taki głupi naprawdę? Oj. Dzień dobry, ja wstałam jako pierwsza. No, wstałaś jako pierwsza. Mamo, a czy dzisiaj przypadkiem nie był ten koncert? Jaki koncert? No, koncert. Chyba Sadrio połączony z L- Mixit. Tak, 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 on dzisiaj był, proszę, pójdźmy na niego, proszę. Wy kochacie Mixi, a ja kocham Sadrio. No dobra. To tylko musimy sobie zrobić odpowiednie stroje. Tak, tak, tak. Och, gdzie... Cały dzień przesiedzieliśmy na dole, prawie nic nie zro- zrobiliśmy, a już jest dziewiętnasta. O dwudziestej mamy ten koncert. To muszę jak najszybciej ogarnąć nam stroje. Ja zajęłam sobie skórami. <laughs> Em, dobra, to zaznaczymy, że różowa już jest zrobiona. Różowa osoba już jest zrobiona. Proszę. Okej, no to teraz ja! Okej. Super, ja jestem czerwona. To dajemy, że czerwona już odhaczona.
Takie coś dziwnego się wydarzyło. A siostra? Co mały gnojku. <laughs> To jak będę em, trochę starsza, to będę mogła pożyczyć od ciebie ubrania? Oczywiście, że tak. No to teraz ja, to to. Ja mam taki pompomurid, pompomurid. Proszę. No dobra, no to pi, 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 mama te. No dobra, no to teraz ja. A, ale fajny. To teraz niebieski odhaczamy. Proszę, no piękne po prostu. No to teraz ja, ale za kogo ja mam się przebrać? Wyglądam jak zielona mielonka. No ale no dobra, chociaż jest coś. Proszę, i mamy zdjęcie Sanrio. S jak Sanrio, proszę. No to jedziemy na... No to jedziemy na koncert! No dobra, no to Sigma. Czas na Sigma. Oh my god. <gasps> Nie wierzę, że tu jesteśmy. O mój Boże, ale tutaj mogą być fajne fryzury. A! No, nie są aż tak fajne. Nie zmieniaj włosów. Jeśli to będą bardzo brzydkie włosy. No w sumie masz rację, to lepiej nie. A wiecie, co zrobiłam? Co zrobiłaś? Wykupiłam V I P a! V I P a naprawdę jej! Jakieś jabłuszka. Nie, my czekamy na koncert Sigmy. Idę sobie popatrzeć. Super, co by tutaj porobić? No dobra, no to lecimy.
Złota kupa. No to lecimy. Ale super! Ciekawe, co się będzie za chwilę działo. Chodźmy najpierw na wypad. Hmm. Ej, gdzie jest córka? Moja młodsza. Dobra. <gasps> Do widzenia, dziękujemy kochani, że przybyliście. Dobra, no to zaczynajmy za chwileczkę. Skąd ty masz te jakieś słodziaki? A nieważne. Cześć! Co tam u was? Dobrze, dziękuję za pytanie. Widzę, że nawet jakieś przebieranki się znalazły. Dobrze, no to za chwilę zaczynamy ten koncert. O, o, Ty, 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 ry, ry, ty, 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 ry, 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 ty.